Dzisiaj opowiem Ci o najlepszych lekarzach i najlepszych lekarstwach na świecie. A jest to natura. Jest to słońce, jest to las, są to zwierzęta, są to odgłosy natury, są to zimne kąpiele. Czyli tak naprawdę my szukamy wszędzie jakichś takich dobrodziejstw, często szukamy, nie wiem, luksusowych miejsc, bo wydaje nam się, że tam się wyciszymy i odstresujemy, a tak naprawdę co działa odstresowująco na nas i tak stymulująco? Odgłosy natury, oglądanie natury, pięknych widoków, przebywanie w lesie. Słuchaj, gwarantuję Ci, pójdziesz na pół godziny do lasu i wrócisz odmieniona, uspokojona, wyciszona. Śpiew ptaków, właśnie oglądanie zachodów słońca albo wschodów słońca, ale chodzenie boso po trawie, kąpiele takie zimne, tak, w lodzie, hartują nas i tak wewnętrznie i zewnętrznie nas działają zdrowotnie po prostu na organizm. I szukamy wszędzie, gdzie możemy zapłacić za luksusy, a nie zdajemy sobie sprawy z tego, że to jest luksus. Gdzieś widziałam taki fajny cytat, że dzisiejszym luksusem to jest móc wyłączyć telefon i posiedzieć samemu. Dlatego powiem Wam, że ja nigdy nie byłam tak wyciszona i tak uspokojona niż na Mazurach i z tego też względu nie wiem, czy kiedyś wrócę do <laughs> dużego miasta, bo dla przykładu w miejscu, w którym mieszkałam w Gdańsku, miałam przepiękne, wielkie pole za sobą. Uwielbiałam tam chodzić na spacery z psami. I tak z roku na rok widziałam, jak tam coraz mniej było przestrzeni, aż w ostatnim roku, teraz jak się świeżo wyprowadziłam, to tam miałam problem, żeby pójść gdziekolwiek z psami, żeby się załatwiły. Jedynym miejscem, gdzie była trawa w przestrzeni kilku kilometrów wokół mnie, to były takie trawniki pomiędzy, jak jest pomiędzy chodnikiem a ulicą. Takie, gdzie są, wiecie, drzewa. I to był taki malutki pas. I to było jedyne <laughs> miejsce, gdzie mogłam chodzić z psami. Bo co chwilę były ziemi wokół mnie, każdy skrawek ziemi był sprzedawany i tak zwana patodeweloperka, ja zresztą też teraz tak mieszkałam, że ja miałam balkon i naprzeciwko mnie ludzie mieli balkony i my tak sobie zaglądaliśmy, nie? W siebie. Patodeweloperka. Każda przestrzeń, każdy skrawek wokół mnie został sprzedany i stawiany po prostu budynek obok budynku. Ja się nie dziwię, że nie wiem, jak jest W innych miejscach, ale ja się nie dziwię, że tam, gdzie ja mieszkam, słuchajcie, to na bank będzie zalane, na bank będzie zaraz powódź, bo wszystko zabetonowali. Wszystko, po prostu wszystko wokół mnie zabetonowali. Rozejrzyj się wokół siebie i zobacz, jak jest u ciebie. Czy też wszystko po prostu zalewają betonem. I jak my mamy się czuć dobrze, kiedy my nie mamy kompletnie kontaktu z naturą? Kompletnie nie było widać, słuchajcie, ani słońca nie było, bo były coraz większe budynki, coraz wyższe i ja po prostu miałam słońce może 3 godziny w ciągu dnia, jeżeli chodzi o to wpadające do mnie. Ani nie było nigdzie trawy, ani nie było ptaków, ani nie było żadnej roślinności. Po prostu totalnie nic. Totalnie nic. I ja nawet przez samo to czułam się tak zestresowana i taka... Nie miałam takiej przestrzeni dla siebie i w ogóle nawet to, że ja musiałam zasłaniać dosłownie każde okno, bo sąsiedzi wszystko widzieli, a ja widziałam wszystko u sąsiadów, bo po prostu byliśmy okna w okna z każdej strony. I jak się tam wprowadziłam, to tak to nie wyglądało. Po prostu później to, co się stało, to była jakaś, to była jakaś masakra. I ja się czułam, słuchajcie, tak zestresowana i tak mało pewnie, bo wokół mnie nie było żadnej takiej przestrzeni wolnej. I oczywiście kilka kilometrów ode mnie był jakiś taki wybieg dla psów, gdzie teoretycznie psy mogą wyjść, tak, ale jak masz dwa pomeraniany, które ważą po 2 kilo, no to puść je na takim małym wybiegu, gdzie biegają, nie wiem, labradory i rottweilery, bo niestety takie były. <laughs> Albo słuchajcie, dzieci, jakby ja wokół siebie na przestrzeni kilku kilometrów miałam tylko jeden malutki plac zabaw. Maluteńki, tam była taka mała piaskownica. I najczęściej bawiły się tam starsze dzieci, takie już starsze, które mogły same wychodzić z domu i się bawić, i one tam rozrabiały. <laughs> I dzieci po prostu siedziały w domach, pozamykane, bo nawet nie miały przestrzeni nigdzie. Bo słuchajcie, obok mnie było jedno boisko, które oczywiście zostało zamknięte po jakimś czasie. Zamknięte, ogrodzone i nie było tam dojścia, a to było jedno fajne takie boisko, gdzie dzieciaki się spotykały i się bawiły. Nie wiem, gdzie my dążymy. I w takim miejscu nie da się być niezestresowanym. Jak ja teraz mogę sobie oglądać zieleń, oglądać zachody słońca i przebywać z tą naturą, to ja się czuję najbardziej kojąco. Ja chodzę non stop wszędzie, <laughs> słuchajcie, boso, bo w ten sposób też się stabilizuję i uziemiam, tak? Co ma korzystny wpływ. I ja rozumiem tutaj takie względy finansowe, że ludzie do większych miastach, żeby więcej zarabiać i tak dalej, i tak dalej, ale znam też osoby, które z dużych miast uciekają do małych właśnie dlatego, że w małych jednak więcej mogą zarobić w niektórych branżach, ponieważ po pierwsze jest mniejsza dostępność specjalistów, a po drugie w dużych miastach jest też duża konkurencja, no bo jeżeli wszyscy napływamy do dużych miast, to jest duża konkurencja i dlatego można te zarobki też obniżyć, więc to nie jest też do końca tak, ale no Jeżeli chodzi o człowieka, to ja jestem przerażona osobiście tym, że jak wyglądał mój ukochany Gdańsk, który naprawdę ja myślałam, że ja tam, to jest moje miejsce na ziemi i że ja tam zostanę. I wiem, że są na pewno miejsca, gdzie tej trochę zieleni jest, bo są jakieś parki i tak dalej. Ale znowu, w parkach też nie można chodzić ze zwierzętami, wiecie, z psami na przykład na spacery, co ja najbardziej lubię, tak? Bo nie można wchodzić do parku ze zwierzętami. Na plażę nie można ze zwierzętami. <laughs> Znaczy, wiecie, z jednej strony to rozumiem, tak? Z jednej strony to rozumiem, ale z drugiej, znowu jak ja chcę wyjść z psami na spacer, to też nie ma gdzie. Z jednej strony rozumiem, no bo psy zostawiają po sobie, tak? Albo nie wszyscy chodzą z nimi na smyczy, więc ja tutaj rozumiem dwie strony, absolutnie, ja tutaj nie mam do nikogo pretensji, ale chodzi o to, że mamy mało kontaktu z takimi naturalnymi lekarstwami dla nas, którymi jest słońce, którymi jest zieleń, którymi są odgłosy natury, wszystko, tak? I wiem, że pewnie może w tle słyszycie takie strzały, bo kilka kilometrów dalej jest strzelnica, a ja mieszkam nad samym jeziorem, więc wszystko się niesie przez jezioro, więc <laughs> tak samo tutaj ulica, jest ona daleko, ale tak naprawdę blisko, bo mieszkam nad jeziorem, więc wszystko się niesie. Ale słuchajcie, ja widzę jezioro. <laughs> Ja patrzę i widzę jezioro. O to mi chodzi, kochani, o to mi chodzi. I po co ja o tym mówię? Ponieważ kiedy my jesteśmy zestresowani i kiedy jesteśmy odłączeni od natury, a jesteśmy częścią matki natury, to też mamy różnego rodzaju problemy i psychiczne, a to się będzie przekładało na zdrowie i na naszą sylwetkę, bo kiedy ty nie możesz spacerować, bo i nie widzisz wszystkiego, co dla nas jest kojące. Wiecie, że do nas w ciągu dnia dociera więcej bodźców i informacji niż do naszych babć w ciągu roku? To sobie wyobraź, jaka ty jesteś przebodźcowana teraz, siedząc non-stop przed komputerem, telefonem i jedyne, co widzisz, to szare bloki. <laughs> Ale mi się przypomniała taka piosenka z dzieciństwa. Nasze bloki są, nasze bloki są. <laughs> No, ale kiedyś między tymi blokami to były jakieś trawy, nie? Teraz dosłownie, słuchajcie, u mnie w Gdańsku, jakby tam, gdzie ja mieszkałam, tam był sam beton, dosłownie sam beton. Starówka to był sam beton, bo ja na Starówce mieszkałam, obok Starówki. To samiutki beton, sam beton. I tworzone non-stop jakieś lokale, lokaliki, mieszkania. No to jest takie trochę przerażające, nie? Z jednej strony.
Z drugiej staram się to zrozumieć, ale ja osobiście bez kontaktu z naturą to staję się nerwowa, taka, wiecie, potrzebuję posłuchać ptaków i mieć kontakt z roślinami. <laughs> Bo to mnie wycisza, uspokaja, a dzięki temu mam niższy poziom kortyzolu, a dzięki temu też nie mam problemu z wagą, między innymi. Wiecie, o co chodzi. Więc jeżeli macie taką możliwość, to przynajmniej raz w tygodniu spakujcie się do lasu, gdzieś nad jezioro. Nie na tłoczną plażę, tylko gdzieś nad jezioro, gdzie nikogo nie ma i posiedźcie pół godziny bez telefonu i zobaczcie, jak automatycznie wasze ciało będzie wam mówiło dziękuję. I automatycznie jak się poczujecie dobrze po takiej wyprawie.